Kate pojawia się w porcie w Walsemborze, gdzie poznaje kapitana promu Kryształ o imieniu Obo, który jest zalany w trzy dupy i prawie wpada do morza.
W trzy dupy.
Pyta się go o pana Steinera, lecz kapitan nie odpowiada jej, tylko zaczyna lać wodę o jakimś potworze z wody, którego się obawia, po czym spiesznie się oddala. Kate znajduje sama sklep zegarmistrza, który wypełniony jest rozmaitymi mechanizmami. Po spytaniu się go o protezę dla Kirka, Steiner odpowiada, że Olga Jefimowa powiedziała mu, że chłopak nie jest jeszcze gotowy na operację, po czym urywa swoją wypowiedź, widząc naszyjnik Kate. Prosi, by dziewczyna mu go podała, po czym szybko identyfikuje serce automatu X Z dwa tysiące i oskarża Kate o jego kradzież. Znał on Hansa, który mieszkał parę lat w Walsemborze i pracował razem ze Steinerem. Dziewczyna próbuje wyjaśnić sytuację, lecz tylko bardziej rozwściecza starca, co skutkuje jego nagłym atakiem serca. Poszukując leków, Kate znajduje gazetę, w której jest napisano o wypadku w elektrowni jądrowej w Baranur, choć oficjalnie niepokojące wybuchy zostały ogłoszone skutkiem ubocznym prowadzonych tam badań. Dziewczyna znajduje leki ukryte w mechanizmie zegaru na ścianie, po czym podaje je Steinerowi, który zmienia o niej swoje zdanie. Proponuje pomoc w dostarczeniu protezy i ostrzega Kate przed następnym celem podróży Jukoli, czyli Baranur, gdzie w rzeczywistości wystąpił wybuch elektrowni jądrowej, co spowodowało skażenie jego okolic. Za czasów incydentu do Baranur wysyłano automaty, by pomogły znajdującym się tam ludziom, którzy potem przepływali do Walsemboru promem Kryształ na dalsze leczenie. W tym momencie do sklepu wchodzi Sara, wnuczka pana Steinera. Kate wpada na pomysł, by przewieźć Jukoli kryształem, lecz mężczyzna i jego wnuczka wyjaśniają Kate, że trudno będzie przekonać kapitana Obo, by znów podjął się żeglugi po tym, jak przeraził się rozmiaru tragedii w Baranur, zostawił tam automaty i ofiary, sam wrócił do Walsemboru, a teraz jeszcze zasłania się opowieścią o potworze z głębin. Sara proponuje Kate, żeby spotkała ją później w karczmie, gdzie pracuje, gdyż tam też znajdzie kapitana Obo, który zatapia swoją traumę w wódce.